Nie sądzisz, że jest trochę tak, że jednak że te drag queenki się podzieliły na takie grupy i ten podział trochę się tak jakby ustabilizował, że tak powiem, i zacementował, i że trochę czasami trudno jest jakby przejść z jednego środowiska do drugiego. Ja wiem, że to dla osób z zewnątrz może wydawać się mało konkretne, ale chyba wiesz, co mam na myśli.
Wiem kompletnie, co masz na myśli.
Mhm.
Raczej właśnie są te grupki, tak jak powiedziałaś, i one są już ustabilizowane.
Mhm.
Oczywiście jeszcze jakieś tam gwiazdeczki się pojawią, które się do tych grup dołączą. <coughs> Ale tak, istnieją te grupki. Czy one będą jakoś się łączyć, czy coś? Wątpię. Osoby w dragu będą wiedziały, o jakie po prostu grupki chodzi, co nie?
Tak myślę i wszyscy w okolicach, którzy są.
Wszyscy wiedzą.
No bo tak sobie myślę, na przykład oczywiście drag najbardziej, chyba najbardziej rozwinął się w Poznaniu, tak mi się wydaje, że tam jednak mają taką swoją...
Tak.
Co, ciebie nie chcą w Poznaniu?
Nie, absolutnie. Raczej <laughs> nie wiem.
Bo ja już jestem skancelowana, więc jakby ja już jestem, wiesz.
Ja też. <laughs> Znaczy ja tam byłam skancelowana przez chwilę, nie wiem, co się dzieje teraz.
<laughs>
Ja chciałabym zobaczyć.
Za co cię kancelowali?
Słucham?
Za co cię kancelowali?
Wiesz co, kiedyś, bardzo dawno temu, <clears throat> postanowiłam zrobić pewien filmik pod, taki dość polityczny, pod JP.
No.
Nie jej perfekcyjność, tylko Jan Paweł II.
Tak.
Pamiętasz, co była wystawiona ta homofobiczna rzeźba, która rzucała właśnie tym kamieniem w...
Pamiętam, pamiętam.
Dokładnie. Ona reprezentowała to jak właśnie czerwona zaraza, czyli LGBT, feminizm, cokolwiek, co jest niepolskie per se.
Tak, tak, tak.
Wiesz, jak wpływa na nasze środowisko, jak to zanieczyszcza, jak tą czerwienią nas zalewa. A JP po prostu nie ty, Jan Paweł, już będę go tak nazywać, bo JP to jesteś ty.
Tak, tak. Nasz papież.
Nasz papież. Postanowił sobie rzucić kamienia w wodę i chuj.
Tak.
No i ja sobie postanowiłam pod nim no-gować. Powiem no-gować, bo to jest voguing, tylko że dla osób, które <laughs> szczerze powiedziawszy nie należą do kultury.
Co to znaczy? Rozumiem.
Zrozumiałem to dopiero potem.
Rozumiem.
Tak, i ja kompletnie wiem, jaki popełniłam błąd, już go rozumiem, proszę mnie kancelować już. <laughs> Już tego nie robię.
A potem był właśnie tak, canceling? Po takim...
Potem był canceling, ale fame też.
A wiadomo, to jedno idzie w parze z drugim, oczywiście.
<laughs> Wiesz, jak to z każdą dramą, no.